Cześć, tu Kari.
I tu Paulina i dzisiaj zapraszamy Was do naszej super gry Słownik slangu miejskiego.
Do dzisiejszego odcinka zaprosiłyśmy Maję.
Uuu.
Wacnik!
Tak.
Yeah!
Jakoś tak.
I mamy nadzieję, że będziemy się szampańsko bawić. I ja dzisiaj mam również nadzieję, że może mi się uda wygrać.
Ja wiem, że to jest mało osiągalne, więc nie, że ja wygram.
Że ja wygram, czy że ty wygrasz? <laughs> Okej.
Będzie.
Już tutaj widzę rywalizację. Będzie ciekawie, będzie ciekawie. Zobaczymy, jak się wyłączy kamera.
E, gra polega na tym, że nasz Wodziraj będzie losował randomowe słowa z słownika slangu miejskiego miejski kropka p l i naszym zadaniem jest odgadnięcie, co to słowo oznacza.
Musimy wykorzystać też to słowo w dialogu albo jakimś zdaniu. No i osoba, która będzie najbliżej definicji, zdobywa punkt. Dzisiaj nagrodą są chusteczki z królem lwem, bo każdy o takich marzy.
Jest lwem.
A już są otwarte. <laughs> Co? Każdy jest...
Co, co ci nie pasuje?
Nie, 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 jest dobrze.
Pierwsze słowo to w plecy.
Haha.
Ale to tak po prostu w plecy?
Nie możemy ci podpowiadać.
Właśnie.
Ale że coś...
Od razu już na pierwszej rundzie się spinasz. <laughs>
To, to ty musisz zadecydować.
No właśnie, pomyśl trochę.
Kurwa, w plecy. Osy można dostać w plecy. Kurwa. Ja nie miałam w ogóle żadnego pomysłu. Po raz pierwszy od historii wszechświata, od początku jej. E, I pomyślałam sobie, że w plecy, no to po prostu, że masz coś w plecy, że jakby...
Nóż w plecy?
Nie. <laughs> Że jestem pięć stów w plecy, czyli że komuś wiszę.
No. Mhm. Według mnie w plecy to znaczy właśnie być z czymś do tyłu. Przykład zastosowania. Zaufałem frajerowi i teraz jestem pięć dych w plecy.
<laughs> O fuck, pięć dych to poważnie. Ja dałam pięć stów, ale pięć dych mi się bardziej podoba.
No, to już przegięcie chyba, nie?
No.
Na ośce to jest trzy dyszki.
Trzeba mieć granice, no.
Ja mam to samo co Kari właśnie i koniu. E, być z czymś do tyłu, zalegać z czymś, z czymś, stracić coś, na przykład kurde, znowu jestem do tyłu z tym projektem. W plecy.
W plecy. <laughs>
W takim razie poprośmy o rozwiązanie.
W plecy. Być z czymś do tyłu o kilka pozycji.
Hmm.
To oczywiście było na rozgrzewkę, moi drodzy, bez przesady.
Okej, okej.
Przykład w zastosowaniu. Dobrze na dzisiaj lekcji.
<laughs> Na dziś... Dobrze na dzisiaj lekcji.
Dzisiaj lekcji, nie? Na dzisiejszej lekcji przechodzimy już do podręcznika. A dlaczego tak? Bo mamy już trzy lekcje w plecy przez ten głupi film, który oglądaliśmy.
O fuck.
Ciekawe, czy tak powiedziała nauczycielka do uczniów, nie?
No, wątpię.
Mhm. No to co, chyba każdy po punkcie.
Nie. No tak.
No,
Dobra, w takim razie chyba czas na e, kolejne słowo.
Kolejny.
Gładzić kobyłę po grzbiecie.
O fuck.
A.
No, ja ogólnie nie wiem, co to znaczy, ale wydaje mi się, że może mieć wydźwięk taki seksualny.
erotyczny?
<laughs> Tak, no.
Dobrze to zagrałam?
<laughs>
Dragi i seks w tych słówkach to jest <laughs> główna ten.
No. Ja wyprzedziłam czas i zapisałam moją odpowiedź, zanim w ogóle padło słowo, więc teraz już nie muszę pisać.
E, gładzić kobyłę po grzbiecie. Udobruchać kogoś, załagodzić sytuację, żeby już nie psioczył, czyli się nie przypierdalał. I w dialogu. Tomek. Stary, muszę siedzieć dzisiaj w domu, gładzić kobyłę po brzuchu, żeby się odjebał.
Po grzbiecie.
Bar- po grzbiecie. <laughs> Po brzuchu. Bartek odpowiada, okej.
Ja pomyślałam jednak, pierwsze co mi przyszło do głowy to po prostu masturbować się i to tak w odniesieniu bardziej do płci męskiej, e, czyli inaczej <laughs> walić konia.
O.
Wyobraziłam sobie dwójkę rodziców, którzy siedzą zaniepokojeni w kuchni i piją herbatę i mąż mówi, nie, to żona mówi do męża, co ten nasz Piotrura robi całymi dniami w pokoju? I mąż odpowiada, pewnie gładzi kobyłę po grzbiecie.
Według mnie gładzić kobyłę po grzbiecie oznacza do, dotykać kobietę w intymnym miejscu.
Po bobrze? A.
Tyle zwierząt.
Jest dialog, przykład zastosowania. Daj już spokój z tymi dupami. No ale jak? Jak ja uwielbiam gładzić kobyłę po grzbiecie. <laughs> Że jakby nie mogę się powstrzymać, ja tak to lubię, że no nie dam rady.
O.
E, jesteś uzależniony.
Od gładzenia kobyły po grzbiecie.
Od gładzenia kobyły po grzbiecie.
Gładzić kobyłę po grzbiecie. <clears throat> Oznacza to kobiecą masturbację, która podczas onanizowania się wykonuje ręką obrót kulisty po swojej waginie. Przykład zastosowania. Hej, czemu Klaudia znowu nie chce z nami wyjść na psiwo?
Byłaś blisko.
Uwaga, psiwo. Pewnie woli gładzić kobyłę po grzbiecie.
Jakie jest kolejne pytanie?
Wyfajcz mi kokota.
To, to wyrażenie brzmi, jakby te słowa się zamieniły ze sobą częścią, częścią słowa, że jakby wyfajcz mi kokota, to by było, nie wiem, wy...
Kokota mi wyfajcz? A.
No jakby, że się zamieni, tak jak czasem źle powiecie, nie?
No.
Wykota mi kofajcz.
Kota mi kofajcz.
Ale to wyfajcz mnie tak jakby trochę strofuje, no bo z jednej strony wyfajcz faja yy, i fajka, tak?
No.
Czyli wyfajcz to mogłoby mieć coś wspólnego z paleniem.
Ale na przykład w kominku?
Nie no, wyfaj, wyfajcz, czyli na przykład daj szluga.
Nie, myślę, że wyfajcz się to masz szluga? Że jakby wyfajcz się.
Nie. To jest takie, wyskakuj z fajek.
Wyskakuj z fajek.
No tak, wyskakuj z fajek, dokładnie.
No.
Może fajki to są na przykład do, y, fajne buty.
Mhm. Że fajki, fajne Nike.
Wyfajcz z tych fajek. Z... Maja? Zaczynaj.
No. Wyfajcz mi kokota. Odwróć mi kurczaka.
Co? Odwróć mi
Odwróć!
Wyfajcz mi kokota, znaczy upiecz mi coś?
Kurczaka, bo ku- koko.
Kurczaka.
No i w dialogu Grażyna... <laughs> Wyfajcz mi kokota w piecu. Grażyna odpowiada okej.
<laughs> Bardzo dużo twoich postaci odpowiada okej.
Ja, ja ogólnie, no, znowu poszłam prosto, prosto do sprawy, nie jestem z tego dumna, ale uważam, że to jest seks oralny, w którym
Seks analny? Aha.
Mm.
mężczyzna jest stroną bierną.
Czyli przyjmuje ten seks.
E, przyjmuję, tak.
Na klatę.
No i przykład zastosowania: ej mały, może pójdziemy do ciebie wyfajczyć ci kokota.
Ale to tak brzmi.
Ja pomyślałam sobie, że też wyfajczyć koko, kokota to znaczy to, co powiedziałaś, tylko mi się wydaje, że to jest w taki sposób obraźliwy. E, w sensie to jest no, taka obelga.
Takie wulgarne, wulgarne.
I widzę dwóch kolesi, którzy siedzą w klubie i e, na przykład typu, nie wiem, The View albo Explo. Jeden mówi do drugiego: stary, oddawaj mój sos. Wiesz, ko- y, czy ty wiesz, kogo ja znam? Wyfajcz mi kokota. W chuj mam twoje koneksje.
W chuju mam wyjebane jajca.
Wyfajcz mi kokota. Kokot, kurak z języka czeskiego lub też słowackiego, penis.
O.
A więc wyfajcz mi kokota, to znaczy zwal mi konia.
Ale też kurczak jest.
<laughs> Jest kurczak.
Ale to jest mega dziwne, że zgadłem z tym kurczakiem.
Masz rację.
I w takim razie poproszę kolejne słowo.
Następne słowo to czapa.
Hmm.
Mi się wydaje, że czapa to może być taki człowiek, typu zadzwoń do czapy.
Ale co, on nosi zawsze czapę?
Mm, no nie wiem, no może jakieś ma wyjątkowe cechy, które uzasadniają tako, taki pseudonim.
Hmm.
Dobra, ja zaczynam. Według mnie czapa to jest koleś, który unika odpowiedzialności i donosi na ziomków.
Konfitura.
No. Tak. I przykład zastosowania w dialogu. Z Konradem to dawno się nie widzieliśmy. A czemu tak? Stary, to przecież taka czapa. A, jak tak, to okej.
Okej.
Ja pomyślałam, pomyślałam sobie, że czapa to jest po prostu śmierć. Tak jak mogiła. To czapa podobnie.
O fuck, dobre, pasuje.
I jeden y, chłopak mówi do drugiego gdzieś tam na ośce: stary, ma, y, muszę... Nie, wiszę, wiszę kasę łysemu. O fuck, to czeka cię czapa.
No ja poszłam tak um, bardzo prosto, bo mi się skojarzyło, że coś jest od czapy, czyli coś bez sensu. I Tomek mówi, ej, widziałeś ostatni sezon Stranger Things? A Bartek mówi, no totalnie od czapy. A Tomek mówi, okej. <laughs>
Czapa jest to wyrok, kara śmierci.
Kurwa.
Ale sobie nagrabili, czapa dla niego jest już gotowa.
No, no.
Czapa. Stan po spożyciu narkotyków lub zjazd po narkotykach.
Czapa. Ale mam czapę, stary!
Nie. <laughs> Ale czapunek! To co, dziewczyny, jeszcze jedno słowo?
Jeszcze jedna rundka.
Ostatnie. E, tak zwany deserek.
Nioch, nioch.
Nioch, nioch?
Nioch, nioch.
Z jakiego?
C H czy samocha?
C H.
Nie wiem.
Dobra, ja mam. <laughs> Nie jest to jakoś takie mega kreatywne, ale to słowo jest jakby... ogranicza moje możliwości.
Znaczy, jakby czaję, ja chyba wiem, co chcesz powiedzieć, ale pomyślałam sobie, bo skojarzyłam Nioch Nioch z jakimś takim mega starym filmikiem na YouTubie i koleś się tak mega śmiał, śmiał wtedy i to był jakiś bardzo poważny.
Ja też. Z tym, co się koleś tak... Nioch, nioch, nioch.
Się śmiał z kogoś, że ma, że ma zjebany <laughs> głos i on
Że ma zjebany głos taki. No.
Tak?
nie mógł z nim rozmawiać, bo tak się śmiał z tego. Wydaje mi się, że to jest śmiech i mam taki przykład zastosowania.
Nioch, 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 nioch. Tak?
Mogłabyś mi nie przerywać?
Przepraszam, śmiałam się.
I wymyśliłam taki przykład zastosowania. E, widziałaś nową komedię z Eddiem Murphym? No, niezłe niochnochy.
To samo.
No ja mam oczywiście taką e, w sumie jasną rzecz. Nioch, nioch to według mnie jakby niuchanie substancji odurzających.
No.
Przykład zastosowaniu w dialogu, imprezka, klub i tak dalej. Widziałeś Angelę? Szukam jej po całym klubie. Tak, poszła z Wiolą nioch, nioch.
A dokąd poszły?
<laughs> Do kibla.
Do kibla.
A masz kartę?
Nioch, nioch. No ja miałam to samo, co Kari. I no to w dialogu mam, ej, masz nioch, nioch? Mam za trzy minuty w męskim trzecia kabina, okej. Albo skojarzyło mi się z noski eskimoski, nie wiem dlaczego. Ale pewnie żadne z tych rzeczy.
Okej, w takim razie prosimy o definicję.
Nioch, nioch. Drwiący śmiech. Hej maleńka, pójdziemy do mnie?
No.
Nioch, nioch.
A mówiłam, że nie wygram. I co? I co? Gdzie teraz jestem?
trzy dwadzieścia pięć punkta! Uuu!
W
Gratulacje!
Gratulacje, proszę.
końcu!
To naprawdę nie była łatwa rozgrywka. Podsumowanie. Maja zgarnęła jeden punkt, ja jeden siedemdziesiąt pięć, a Paulina trzy dwadzieścia pięć, więc poszło jej naprawdę niesamowicie.
Jaki? No jeden.
Razem z Boczkiem dziękujemy Wam za obejrzenie tego odcinka.
Bardzo się cieszę, że wygrałam i chciałam serdecznie podziękować za udział Mai.
Tak, dzięki Maja.
Fajnie.
Mamy nadzieję, że jeszcze kiedyś tutaj wpadniesz i z nami zagrasz.
Wpadnę, wpadnę. Może wygram. Zniszczę cię, rozumiesz?
No, w każdym razie, jeżeli Wam się podobało, to lajkujcie, komentujcie i szerujcie i do zobaczenia w kolejnym odcinku.
O, prawie sobie wybiłam oko.
Pa!
Bye!